Witajcie moi drodzy, tu Jasnowidz Kamil, Wizje w Punkt. Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Moi drodzy, na pewno Wy interesujecie się tym, co nas będzie czekać, ale szczególnie co nas będzie czekać po W. Marzy Wam się podróż do przyszłości powojennej, aby zbadać, jak ewolucja, jak inżynieria genetyczna mogą zmienić świat. Świat, który będzie wokół nas, świat naszych zwierząt na Ziemi. Okej, dzisiaj ja odpowiem na to wasze wezwanie. Wyobraźcie sobie świat, w którym nauka pójdzie do przodu, bo po drugiej W światowej świat poszedł do przodu, technologicznie, naukowo. Będziemy tworzyć nowe gatunki, przywracać do życia te wymarłe, wprowadzać genetyczne modyfikacje, które zmienią oblicze naszej fauny, którą dotychczas znamy. Nie mam co do tego wątpliwości. Mam takie przemyślenia, które mogą być odbiciem może moich jakichś wewnętrznych wizji właśnie przyszłości. Czy te wizje, jako wizje prawdziwego jasnowidza, mogą być odzwierciedleniem tego, co nas czeka po Wielkiej W, po Wielkiej Wojnie? Ostatnimi coraz częściej myślę na ten temat. I właśnie te myśli nachodzą mnie i dotykają także tego świata przyrody po Wielkiej Wojnie. Wielkie zmiany, wielkie potencjały się obudzą, wielkich zmian genetycznych. To bardzo mocno czuję. Zastanawiam się, moi drodzy, czy to, co do mnie przychodzi, te myśli, są wynikiem logicznego myślenia, czy też właśnie wewnętrznym światem moich przeczuć, swoistą wizją przyszłości. W tych moich indywidualnych, personalnych rozważaniach widzę świat, w którym genetyka będzie odgrywać naprawdę kluczową rolę w codziennym życiu ludzi. Tym bardziej, że mam takie wrażenie, że nasza północna półkula będzie przechodzić olbrzymie perturbacje, być może wiele obszarów będzie niezdatnych do życia. Genom ludzki teraz jest kartą do odczytu, jest ciekawą sekwencją i wiele sekwencji jest D N A, które mogą być odpowiedzią na wiele pytań, które dzisiaj pozostają zagadką. Te odpowiedzi mogą paść właśnie po Wielkiej W, po wielkich transformacjach.
W przyszłości naukowcy będą się wręcz prześcigać w odkrywaniu nowych możliwości modyfikacji genetycznych, tylko po to, żeby utrzymać świat w istnieniu. One będą miały wielki potencjał do zmian, zmieniać nasze życie, tak to czuję, w sposób, jakiego dzisiaj wydaje się być poza zasięgiem. To co nas czeka w przyszłości? Posłużę się kulą. Niech dziś też i kula będzie podpowiedzią. Jakie zmiany nastąpią? Hmm. Widziałem w wizji świat, w którym dzięki jakimś zaawansowanym narzędziom genetycznym, których nie potrafię wytłumaczyć, nie znam się na tym, nożyce mi się skojarzyły. One są sekretem obecnie. Naukowcy będą mogli przeprowadzać zmiany genetyczne, które prowadzą, będą prowadzić do powstawania nowych cech lub całkowicie nowych gatunków. Wyobraźcie sobie, moi drodzy, genetycznie modyfikowane na przykład komary, które, bo ludzkość będzie przetrzebiona, komary, które nie będą przenosić malarii. I to będzie mogło uratować istnienie ludzi. Mało tego, komary są w Afryce. I tak mi się skojarzyło, że my będziemy w Afryce. Wielu Europejczyków. Tam będzie miejsce zdatne do życia. Ale żeby poprawić bytność naszą, to przejdzie i technologia, która ich uratuje. Ale to nie jest wszystko. Wyobraźcie sobie, że będziemy mogli stworzyć hybrydy zwierząt, które będą łączyły cechy różnych gatunków, dostosowane do specyficznych warunków środowiskowych. Nie patrząc w kulę, bo mówiłem, że takie odczucia mam od dawna. Mam odczucie, które jest ze mną, że będą dziwne, jakieś ulepszone jakby zwierzęta z cechami wielu gatunków innych, ale chciałbym teraz w tym momencie to rozwinąć, patrząc w kulę. Jakieś zwierzę, które będzie miało wiele gatunków, wiele w sobie cech z innych gatunków. Tak czuję. Chciałbym to ujrzeć. Chciałbym to zobaczyć. To będzie po W. Trzeba będzie ratować Ziemię.
Na przykład widziałem takie odczucie wewnętrzne lwy. Lwy z genami geparda. Wyobraźcie sobie lwy, które mają zwinność i szybkość geparda. Takie przecież zwierzęta byłyby doskonałymi myśliwymi, zdolnymi do biegania z niesamowitą prędkością, co zwiększy ich szanse na przetrwanie w trudnych warunkach. Zobaczcie, jak mi się to skojarzyło. Gdzieś sawanna, ale i będą ludzie. Żeby nie atakowali ludzi, zwiększymy ich zdolności. Wyobraźcie sobie ryby z genami meduz. Wyobraźcie sobie ryby, które potrafią świecić w ciemności jak meduzy. Takie stworzenia przecież mogłyby oświetlać głębiny oceanów, ułatwiać nawigację, znalezienie sobie pożywienia w ciemnych wodach. Tylko po to, żeby przetrwały, bo w wodach coś się zadzieje. Już ostatnio słyszałem, że kilkaset kilogramów, czy ton raczej, ropy gdzieś zatonęło. To straszne, jaki to będzie miało wpływ na ekosystem. A co będzie się działo w trakcie W, jak statek statek będzie zatapiać? Często statki, które mogą przenosić różne głowice. Trzeba będzie świat odbudowywać, ale wzmacniać też i przyrodę i to będziemy robić. Co jeszcze widzę? Sobie nawet nie wyobrażacie, do jakich wielkich zmian dojdzie. Ale takie były też po drugiej W. Wielka technologia, do przodu wszystko poszło. Będziemy odkrywać wymarłe gatunki. Wizja jakby pokazała mi, że będziemy grzebać w lodowcach i że to grzebanie może doprowadzić do odkrycia dobrze zachowanych szczątków wymarłych gatunków. Mamutów, ale też i szeregu innych. Nie wiem, co to pławonogi. Taka <laughs> nazwa mi przyszła. Nie wiem, co to. Dzięki inżynierii genetycznej my będziemy mogli, moi drodzy, przywracać te gatunki do życia. Ja to widzę. Dzięki temu wpływać na lokalną florę, faunę. Wiecie, co mi się skojarzyło? Skojarzyło mi się, że będziemy to robić, bo dojdzie do radykalnego ocieplenia klimatu po W. Będziemy musieli regenerować systemy które zwierzęta będą nieprzystosowane, bo były przystosowane do wielkiej zmarzliny, zimna. Takie coś widziałem, ale będziemy musieli to przystosować, bo ja czuję, że i ludzie, które, którzy są zdolni to robić, oni już są. Że prawda jest ukrywana, że zmiany się dzieją. Tu chodzi o ocieplenie klimatu, które zwiększy się po W. Są obszary zakazane, gdzie te zwierzęta i inne są. One są. Po W wszystko się zmieni. Prawa nakazane, niszczące ludzi i dzieci będą zakazane, ale więcej jeszcze rzeczy się ujawni. Oj, moi drodzy, naprawdę to się ujawni. Wiele rzeczy zakrytych jest przed nami. Co jeszcze widzę? To są bardzo ciekawe sprawy. To tak jak w tej audycji, co myślą politycy, ile można było wyniósł, wyłuskać. Ja tam sam słuchałem tej audycji trzy razy. Do ilu rzeczy można dojść. My naprawdę to wszystko zrobimy w niektórych rejonach świata, bo po W będzie, będą takie zniszczenia, że trzeba będzie wprowadzić wymarłe gatunki, ujawnić. Teraz przychodzi mi myśl tygrys szablozębny, że będzie jak gdyby odrodzenie tych tygrysów szablozębnych, że będzie to mogło doprowadzić, wprowadzić jak gdyby nowe życie, nowe drapieżniki do ekosystemu, bo te naturalne zostaną utracone, będziemy wprowadzać nowe, żeby przywrócić równowagę ekologiczną w niektórych regionach. Pod wpływem działań ludzi w czasie W będzie, bo będą takie bronie wykorzystane, o których nie mamy pojęcia, wiele zniszczeń także we faunie, no i nie mówiąc o florze. Co jeszcze? Jeżeli ktoś sobie wyobraża, że W to zabawa, nie macie pojęcia. Ja nie mówię o W drobnej, mówię o wielkiej W, taka będzie. Niezwykłe możliwości, jakie otwiera inżynieria genetyczna, widziałem takie jak nadanie ludziom, mówi się sokole oko. Zobaczyłem człowieka, co miał sokole oko, co pozwoliło na widzenie na ogromne odległości, na wzmocnienie ludzkiego słuchu do poziomu, jaki mają delfiny. Dlaczego to będzie robione? Kraje się będą dalej prześcigać, niektóre. Ulepszyć człowieka, by człowiek mógł dłużej żyć, by człowiek mógł po prostu żyć.
Wyobraźcie sobie ludzi z cechami zwierząt. No ten sokoli wzrok, tak pomyślałem, powiedziałem. Ludzie mogliby widzieć na odległość kilku kilometrów, dostrzegać mniejsze detale, najmniejsze nawet. Bardzo przydatna zdolność w różnych dziedzinach, od lotnictwa po sport. Ale też, proszę Państwa, żeby człowiek mógł dłużej żyć. Będzie problem z żywotnością człowieka. Będziemy chcieli genetycznie to zmienić. Tak czuję. Takie zmiany. Takie zmiany widzę. Mhm. Zdolność echolokacji, bo delfin mi się skojarzył, ale poczekajcie. U człowieka będzie zdolność echolokacji, że będziemy mogli nawigować w ciemności, używać dźwięków odbijających się od obiektów. To będzie niewidoczne, jak nietoperze. To będzie wykorzystywane w ratownictwie, eksploracji jaskiń. Ludzie będą mieli tutaj coś w uchu. Z-, zmiana nastąpi w małżowinie usznej. Ona będzie szeroka tutaj. Będzie taki kawał, kawał tutaj mięśnia jakiegoś. Coś będzie dołożone. Ale będą te zwierzęta z cechami ludzkimi. Będzie chodziło o zmianę nawyków zwierząt. Ja powiedziałem delfiny i teraz taka mi myśl przyszła, mądre delfiny, bo w jasnowidzeniu liczy się słowo. Delfiny o inteligencji człowieka będą mogli się komunikować z nami. Będziemy, będą badać oceany, będą brały udział w ratownictwie morskim, będą używane w terapiach dla dzieci, dzieci autystyczne, ze względu na ich naturalną, przyjazną cechę, ale i inteligencję, która będzie wzmocniona. To poczułem. Bo pomyślałem o delfinach i przyszła do mnie myśl o delfinach i obraz takich delfinów i dzieci pochylające się.
Pomyślałem sobie teraz o naszych domowych zwierzętach. Pieskach, kotkach. Psy przewodniki mi przychodzi myśl. I widzę takiego pięknego psa. Brązowy, jasny kolor. Psy z genami ludzkiej inteligencji. Mogliby, mogłyby być jeszcze lepszymi przewodnikami, przecież dla niewidomych. Rozumiejąc złożone polecenia, komendy, a mało, mało tego, no, przewidując potrzeby swoich właścicieli, tych, którymi się opiekują. Pies przewodnik. Ale one wszystkie będą miały jeden kolor, jasno-brązowy, jak ludzka skóra. Lekko opalona. Taka mi myśl przyszła. Co jeszcze widzę? No, będą konsekwencje dla ekosystemów, bo zmiany genetyczne, moi drodzy, mogą mieć naprawdę głęboki wpływ na ekosystemy i, i to będzie. Przecież jeżeli, tak sobie pomyślałem, wprowadzi się te nowe gatunki, to dzięki temu można przywrócić równowagę w systemach zniszczonych po wojnie, wielkiej wojnie. No ale człowiek, my mamy dziwną naturę, jesteśmy znani z nadmiaru, z nadużyć. Będziemy nadużywać może możliwości, więc i to może zakłócić równowagę ekologiczną. To może prowadzić do jakichś nieprzewidzianych skutków. Bo tak sobie pomyślmy, na przykład wprowadzenie, bo jeszcze nie mówiłem, no powiedziałem o roślinach, chociaż wolę o florze dzisiaj, ale genetycznie modyfikowanych strasznie roślin, to przecież mogłoby zmienić dietę dzikich zwierząt, a to w konsekwencji może doprowadzić do wyodrębnienia nowych cech, nowych gatunków w łańcuchu pokarmowym. Wpłynęłoby na łańcuch pokarmowy, bo we wszystkim potrzebny jest, moi drodzy, umiar. Taka mi myśl przyszła, że człowiekowi może nawet po wielkiej W zabraknąć umiaru. Jesteśmy gatunkiem jako ludzie dziwnym. Naprawdę. Więc tutaj mowa musi być o etyce, musi być mowa o odpowiedzialności. To jest wszystko bardzo ciekawe, no ale przecież te wizje niosą ze sobą też no, tą ekscytację, ale, ale i też no, niepokój mój. Ja nie wiem jak u was, ale taki niepokój, bo z jednej strony otwierają się drzwi do wyeliminowania braków w ekosystemach, wyeliminowania wielu chorób genetycznych, może nawet do przedłużenia radykalnie ludzkiego życia, czy poprawy jakości tego życia. No ale moi drodzy, z drugiej strony, no poprawy życia, no bo jak taki człowiek będzie miał sokole oko, będzie mógł dłużej żyć i tak dalej, bo człowiek będzie zagrożony. No ale z drugiej strony pojawi się pytanie o etykę takich działań.
Człowiek zna swoją naturę, znamy. Czy będziemy potrafili kontrolować te zmiany? Kontrolować tak, aby one tylko i wyłącznie służyły naszemu dobru, dobru ludzkości. A może one staną się narzędziem w rękach nielicznych znowu, którzy będą doprowadzać nasz świat do zagłady, prowadząc do większych podziałów społecznych. Człowiek się tak szybko nie zmieni. Po drugiej W, która była straszna dla pokoleń, przychodzi trzecia za moment. Więc etyczne aspekty są bardzo ważne, także w inżynierii genetycznej. Są niezwykle ważne. Decyzje dotyczące tych modyfikacji genetycznych muszą być podejmowane, moi drodzy, z uwzględnieniem takich długoterminowych w końcu konsekwencji i z poszanowaniem życia, jakie znamy, bo tu będzie walka o życie po wielkiej wojnie. Czy więc powinniśmy ingerować w naturę na taką skalę, nawet w takich okolicznościach jak po wielkiej wojnie? Tylko dlatego, że technologia będzie na to pozwalać i będzie tak trzeba zrobić? Musimy w odpowiednim momencie zadać sobie szereg różnych pytań. Gdzie leżą granice moralności? No, jak daleko jesteśmy gotowi posunąć się w modyfikowaniu życia na Ziemi? Przyszłość jest bardzo ciekawa. Przyszłość fauny na Ziemi po wielkiej wojnie jest pełna możliwości. Jest pełna też wyzwań, ale wzbudza też i mój niepokój. Na pewno inżynieria genetyczna będzie przechodzić ewolucję. Nowe niezwykłe gatunki, formy życia nawet bym tak powiedział. Będzie odkryta, taka mi myśl przyszła teraz, nowa forma życia. Ale jeżeli nowa forma życia, to to wymaga olbrzymiej ostrożności, odpowiedzialności. To jest bardzo ważne. A pewno macie przemyślenia na ten temat. Piszcie w komentarzach. Piszcie, czy moje przemyślenia, jak uważacie, jako prawdziwego jasnowidza, czy te przemyślenia, moi drodzy, są wynikiem inteligencji, czy też odbiciem wewnętrznych wizji przyszłości, no ale kto mógłby pomyśleć, że aż do takich wielkich zmian znajdzie, ale jednak człowiek posunie się do nikczemności, by zniszczyć ten świat. Próbuję to zrozumieć. Skąd biorą się te przemyślenia, skąd biorą się te myśli. I naprawdę dochodzę do głębokiego wniosku, że one są odbiciem właśnie wewnętrznych wizji przyszłości, jakby zapisane we mnie.
Może właśnie w taki sposób, a wręcz nawet jestem pewien, że tak jest, z doświadczenia działa umysł jasnowidza. Odbieram obrazy, informacje, treści, wiadomości z przyszłości. To stopniowo składa się i składać będzie w spójny obraz. Czy to możliwe? Jest więc, że mój umysł działa w podobny sposób, ukazując mi przebłyski tego, co ma nadejść, jak wielkich jasnowidzów, jak Edgar Cayce czy, czy innych. Jest teraz już dynamiczny rozwój nauki, technologii, a po Wielkiej Wojnie będzie jeszcze bardziej. Ja uważam, że powinniśmy częściej, jak myślicie, no, przyglądać się takim wizjom. Historia zna bowiem, moi drodzy, przypadki, gdy takie wizje, można je nazwać nawet futurystycznymi wizjami, one w końcu stawały się rzeczywistością. Czyż nie warto zatem, moi kochani, zastanowić się, czy i tym razem takie przemyślenia nie są sygnałem nadchodzących wielkich zmian? Moje refleksje na ten temat, na temat przyszłości genetyki, przyszłości świata po Wielkiej Wojnie nie są fantazją. To wszystko się wydarzy. To ma wzbudzić głębszą refleksję, stąd wiele pytań. I mówię, niezależnie czy to jest wynik intuicji, jasnowidzenia, czy po prostu i jasnowidzenia, i logiki, i intuicji, logicznego myślenia o postępie naukowym. Moi drodzy, jedno jest pewne. Po Wielkiej Wojnie zmiany genetyczne będą miały ogromny wpływ na nasze życie i ja to bardzo mocno czuję, że genetyka pójdzie do przodu. Ważne jest, abyśmy na te zmiany byli w pewien sposób przygotowani, nie tylko technologicznie, ale przede wszystkim, moi drodzy, mentalnie, etycznie, nawet społecznie. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że moje wizje dzisiaj nie są, można powiedzieć, takie śmiałe wizje, nie znajdują odpowiedniego miejsca w polskiej debacie publicznej, czy to dotyczy tej wizji, czy jakichkolwiek innych. Na drodze do ich promowania stają bariery medialne, ale i bariery też społeczne.
Ktoś te bariery po coś stworzył i tak jest. Nie mogę przebić szklanego, <laughs> ja bym powiedział już sufitu wielkiego. Współczesne media bowiem często kierują się sensacją, skandalem, nie jakąś głęboką refleksją, nie prognozami prawdziwymi dotyczącymi przyszłości. Zamiast angażować się w poważne dyskusje, na przykład o wielkiej wojnie, jej konsekwencjach, także jak do niej nie doprowadzić, w ogóle mówić o przygotowaniu polskiego narodu. Wielu z nas wierzy w to, przecież co usłyszy w telewizji, przeczyta na łamach popularnych gazet, to nie ma dyskusji w Polsce. My się zachowujemy, jakby to nas nic nie dotyczyło. Dlatego moje wizje niestety nie znajdują uznania w różnych mainstreamowych mediach. Często bywam marginalizowany za to, że mówię prawdę wprost, bez owijania w bawełnę. Na usługach nie będąc nikogo, w świecie, w którym liczy się powierzchowność, liczy się krótkoterminowe jakieś sensacje. Jest mi, nie będę ukrywał, trudno przebić się z głębszymi myślami, trudno przebić się z prawdziwym jasnowidzeniem. Ale moi drodzy, kto wie, co przyniesie przyszłość? Ja zawsze mówiłem, jestem jasnowidzem przyszłości, bo jestem młody, jestem pełen energii, pasji, ja kocham to, co robię. Posiadam dar, który może nie zawsze jest doceniany, ale ja wierzę bardzo głęboko, że z czasem znajdzie swoje miejsce. Moje wizje, moi kochani, mogą wydawać się odległe. Te na przykład dzisiejsze wręcz nierealne, ale to one mnie definiują, motywują do działania, bo ja wierzę, że przyszłość jest naprawdę pełna wielkich możliwości. A czasem, i to pokazała prawdziwa historia, to, co dzisiaj wydaje się niemożliwe, co wydaje się niemożliwe, jutro stanie się naszą rzeczywistością, twoją i moją. I to mnie obroni, mój dar, moja determinacja i moja wizja przyszłości. Wierzę w to głęboko. Moi drodzy, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. A w opisie do tej audycji zadałem wam pytania, na które liczę, że odpowiecie w komentarzach. Proszę serdecznie o zasubskrybowanie kanału, o naciśnięcie łapki w górę, o udostępnienie, naciśnięcie dzwoneczka na wszystko. Dla ciebie to jest tylko chwila, moment, sekunda.
jakiś gest w moją stronę, a dla mnie jest to być albo nie być. Dla przyszłości Polski jest to duża szansa, bowiem w przyszłości okaże się, że w stu procentach odnośnie moich wizji ja miałem rację. Z wizjami dotyczącymi W trzeba iść naprzód, bo zostało nam coraz mniej czasu. Polska może być, albo może jej nie być. Wszystko zależy także od Twojego przygotowania i pełnej świadomości. Także w tych sprawach, które dziś przedstawiłem.